Cześć wam, dzisiaj jest Wiz, wizualnie jest ze mną Nemeczek. Nemeczku, powiedz coś.
Hello.
Okej, nawet cię nieźle słychać, nie będę musiał nic kombinować z audio. Super jest, super jest. Jeżeli widzicie to, co ja widzę, to jesteśmy z powrotem w Guild Warsie 2. Bo kapnęliśmy się z Nemeczkiem, że skończył się drugi sezon. To już nie jest Living Story, to jest teraz Living World. World, bla, bla, bla. Tak? Zmienili nazwę. O ile mnie pamięć ten.
Tak? Nie.
Czekaj. Story Journal. Tak, teraz jest Living World sezon drugi, a wcześniej to było Living Story. W sumie prawidłowo, że...
Nie, dla mnie to jest nadal Living Story.
Tak, dla mnie też jest Living Story, ale w sumie dobrze, że zmienili nazwę, bo w tym Living Story mało story jest, więc no. <clears throat> I stwierdziliśmy, że nagramy całość, odcinek po odcinku, każdą misję, więc zobaczymy, ile tego wyjdzie, bo to jest wszystko, czym Guild Wars 2 może się pochwalić od dnia premiery. To jest w sumie wszystko, co doszło poza takimi drobnymi rzeczami jak parę skinów, czy tam, nie wiem, co jeszcze wyszło. Legendarki wyszły, ale nie tak, że możecie pograć w coś, tylko nowego kontentu to jest tylko drugi sezon Living Story cały.
No, plus jeszcze mapa z karkami i takie tam rzeczy.
To znaczy tak, nie no, ale...
Takie
Aha, dobra, mapa z karkami. No ale mapa z karkami nie była elementem Living Story, ale faktycznie to też zostało dodane. Czy coś jeszcze? No w sumie mapa z karkami i racja, to jest całkiem spory kawałek kontentu.
Mhm. Też nie powiem, że dobrego kontentu.
No, mapa z karkami moim zdaniem jest jedną z najgorszych.
Źle rozwiązane. O.
Tak. Ale jest tak brzydka i tak tragiczna, że aż boli. Dobra, prawdopodobnie tu będzie cięcie, bo mnie wywali podczas ładowania. Więc wracamy za sekundę. Jesteśmy ponownie i numer jest taki, że będę lamił. Nie wiem jak Grzesiu, ale ja będę lamił.
Can I so you can get some extra sleep?
No ja tak samo.
Listen here, Mother Hen.
Ile nie graliśmy w to?
You can stop fussing.
Znaczy ja.
I'm fine.
Ile ty nie grałeś? No.
My ribs barely hurt anymore.
Czekaj, czekaj, bo się zagłuszacie nawzajem.
<laughs> You ready? Let's join the others, shall we?
Dobra. No jak oni gadają, to wtedy ten. Ja mam ustawione audio, żeby było cokolwiek słychać, ale teraz to się będziemy zagłuszać. No ale dobra.
How is Sarah feeling all the way up?
Nie graliśmy długo, więc będzie ciężko.
Oh, look, there's the others.
No minimum 6 miesięcy.
We'll wait here for them and then go in.
Gdzieś tak. Bo
How's your leg, Sarah?
Barely a peep from it.
<sighs> nic się nie działo w międzyczasie.
Got some good bite, it's fine.
You worry about him too much.
He's tough.
I never said he wasn't.
You thought it.
What?
Nothing.
I want to talk to that Sarah.
Aha, no to może sobie zarzucę speeda na razie.
Find out what's going on around.
A, to się z każdym da pogadać, do jakiegoś achievementa to szło, tak?
No ale achievementy już mamy tutaj.
Eat my dust.
Tak, ja z pierwszych trzech misji? No ja faktycznie mam trzy misje zrobione. Z tego momentu, aż sprawdzę. Story Journal. Pierwszą, drugą, trzecią, tak. The Dragon's Reach Part 1 mam zrobione, drugiego parta nie mam zrobionego. Czy tu jest?
No, ja przyznam się, nie bawię już w achievementy.
Excuse me, Corporal. Looks like you've got a problem on your hands.
Szkoda czasu.
You might say so. We need to get through those vines, but they're impassable.
Getting hotter.
How about we give you a hand?
That'd be great. We're a small expeditionary squad.
What are you doing so far from the Reach?
We're tracking black market traders that came this way. We suspect they may have a secret ingress past this mess.
Well, let's see if we can help you clear a path.
Your help would be greatly appreciated, ma'am. Delacroix, come over here.
Ale ten dubbing od kolesiów, słyszałeś to? Był tak zły, że to aż przeraża. Koleś fajnie gadał, ale babka była.
Dlatego mam wyłączony dźwięk.
Na co oni ten cały hajs wydali?
Yes, sir. Well, <laughs> I'll be damned. Hey, sis.
And I thought maybe this was your squad.
You're related?
Yes, sir. What are you doing here, Margie?
We heard a rumor there were strange goings-on in this area. We came to investigate.
As if taking on Scarlet wasn't enough excitement to last a lifetime. Let's talk. We've got some information about what's happening around here.
Wow.
Quest. Tiny, get in your golem.
What are you guys doing here?
They're like rats. They show up everywhere there's death.
Eat my dust.
You guys go left. Kaz and I will go right.
We need to hold them back here. Our outpost can't withstand an all-out attack.
Getting hotter.
A. Nie to combo. Nie ta gra.
What?
Delacroix, you take the eastern path. The other Delacroix.
Yes, sir.
I call upon the storm's power.
O fuck. Zrąbałem combo. Kolejne, come on! Odzwyczaiłem się od tego grania. No ale fakt faktem, tak jak mówisz, pół roku, nie?
Mhm, ponad pół roku.
Ciekawe, jak moje staty, ilość punktów ten wyglądają teraz. W pierwszej 300 jeszcze jestem, czy już wyleciałem?
No czekaj, tam było do 1000, tak?
Chyba tak.
Do 1000, to jesteś już dawno poza.
O, już dawno poza. Bo myślę, że jak odchodziłem, to byłem w pierwszej setce.
Nie no, ja jestem pierwszy w gildii cały czas.
W każdej.
No bo i tak nikt nie gra.
No. To jest smutne.
Ty tutaj bijesz, czy to ja biegnę na górę?
Okej, to też mogę na górę. Powinienem dać radę sam. Chociaż moje buildy mogą być już kompletnie nie ten.
Nie no, podejrzewam, że co się tutaj dzieje, to
No. Ale w sumie jakby nie patrzeć, to jest niby endgame.
za bardzo nic nie zmieniali. O.
A czy na pewno znerfili LS-a, bo już się nie stakują obrażenia naziemne. A to był mój główny sposób budowania takiego przesadzonego damage'a.
See anything? I summon the power of Melandru. Here come the flames. Reap the world.
Okej, a powiedz mi jeszcze, gdzie się stakują teraz te wszystkie pierdoły od broni, że tam dostajesz jednego kanterka za ubicie jakiegoś moba?
Nie wiem. Może to w ogóle usunęli, bo to było zbyt skomplikowane dla przeciętnego gracza?
No właśnie nie widzę nic takiego, a powinienem już mieć. -5.
Czy ja widzę... Tylko te podstawowe w stylu, wiesz, heal czy swiftness.
No.
A nie wiem. Okej, jest silnik. O, pada golemami, ale fajnie. Próbuję tak, że niby nie wiem, co się będzie działo. A ponaprawiali te błędy, co były w kolejnych misjach? Co nie mogliśmy achievementów złapać, czy...
Coś tam naprawili z tego, co kojarzę, bo tamtego achievementa z tym ratowaniem ludzi, czy coś takiego, co to było, udało mi się złapać później.
Ej, to jest bez sensu. Mój ten unik do tyłu na ogniu już nie działa jako evade.
Ten z broni?
Mhm, tak. Okej. To jest jedna z rzeczy, które bardzo podobały mi się w ArenaNet, co robili w pierwszym Guild Warsie, że zmieniali skille nie nerfiąc statusu quo, tylko sprawiając, że pozostałe stają się sensowne, nie? Jak LS-a. Przebudowali wszystko poza tym, co działało, albo, dobra, Paragona nie ruszyli, ale Derwisza. A teraz ewidentnie nerfią funkcjonalność, która w założeniu taka miała być, bo były pytania na czacie, na forum niejednokrotnie, czy to jest błąd, czy to ma tak działać. To powiedzieli, że to ma tak działać, a teraz to znerfili. Co mi się nie podoba.
So cold.
Ty tam bijesz już te golemy, czy ten? Bo ja się tu dalej bawię.
No, staram się bić golema, ale tak troszkę dziwnie wychodzi.
Dobra, to ja się...
Nie pamiętam, jak go się ubijało. A nie, czekaj, jego normalnie się chyba ubijało, tylko do achievementa tam coś trzeba było zrobić, tak?
Kurde, to była jakaś taktyka. No. Czekaj, dobiję tych asystentów, czy oni się tu spawnią bez końca? Tak?
Nie, oni będą pewnie lecieć cały czas.
Dobra, to olał ich. Idę ci pomóc. Szybciej będzie. Okej, biegnij w moją stronę. Niech się złapią gnojstwa i...
My power is like a tidal wave.
Aha, teleportowałem się ten bezpośrednio w Stana. Geniuszem jestem, geniuszem! Come on. Chociaż teraz zadziałało jak unik, nie wiem, co jest grane.
If that's how you want to play it.
Nie.
Yeah. Czekaj, ja wbiłem prawie cały level, czy nie dostałem expa za nic tutaj?
That was exciting.
Bardzo możliwe, że nie dostałeś expa.
It's been a while since I've seen you in action.
Też mi się tak coś wydawało, że nie było
You've improved.
I've been getting lots of practice.
expa.
Endgame powiadasz?
Like you've almost got those vines out of the way.
Mhm.
You coming through with us?
Yeah, we want to see what's on the other side. You don't mind, do you?
If you come with us? <laughs> Great gods, no. I don't get to spend enough time with you.
Let's see if you still feel that way after a few days of being around us.
Jak ona tragicznie mówi. Tak bardzo jakby chciała to zagrać z emocjami.
Delacroix, I have a mission for you. I need you to run back to Fort Salma and give them an update. Oversee getting soldiers posted here to keep these vines back. I don't want our retreat cut off just in case.
Yes, Corporal. I'll grab my gear and go.
I knew I could rely on you. Double time, Sarah.
Yes, Corporal.
Mój jest czerwony.
It's okay. Some other time.
A ja mam fioletowego.
I'm sorry I can't go with you.
Pod kolor włosów.
Promise you'll stop by Fort Salma on your way home and let me know how things went?
I will.
Yeah.
Send Mom a word that you saw her, will you?
A, bo ty też masz komandera.
So she worries a little less.
No.
Okay, I'd better get going.
Chyba jedyna dobra inwestycja.
Take care of yourself, okay?
No.
Love you, sis.
Always. You too.
Belinda, it was good seeing you again.
Aw, same here. Goodbye.
Tak mi się śmiać chce z ludzi, którzy mieli komandera na kilku postaciach na jednym koncie. Tyle hajsów.
Eat my dust!
Co, rozmowa z tym panem nam została, tak? Dziękujemy. Tak, za misję.
O, i wszystko?
No, wszystko. Wychodzimy. Czekaj, tu się wychodziło?
No.
Nie, tam się wychodziło.
To bez różnicy. Zobaczymy, jak przejdziesz teleportem, pewnie cię wyrzuci od razu na drugą mapkę.
A, dobra, no to pauznę przed ładowaniem, żeby mi nie wywaliło gry.
Bez zbędnych ładowań. No.
<clears throat> Jednak mnie na poprzedniej mapie wywaliło, no to muszę przejść na piechotę. Chyba że jak mam to zrobione, to mnie wywala bezpośrednio i nie ma kontynuacji fabularnej. Tutaj jedną rzecz chyba musimy zaznaczyć, że pomiędzy misjami było parę rzeczy do zrobienia na mapkach normalnie, jednorazowo.
Mhm.
Bo teraz, jak powtarzasz, chyba ich nie ma do zrobienia po raz drugi, nie?
No nie, teraz już nie, teraz jedynie jest... No, jedynie biegnie się w to miejsce, gdzie jest misja do odpalenia i to wszystko.
I lecisz. Aha, no to przy pierwszym podejściu tego kontentu, chciałem powiedzieć konkretu, kontentu jest jakby minimalnie więcej, ale minimalnie, a przy drugim, trzecim podejściu tak na stałe zostaje dodane tylko to, co bardziej mięsne. Tutaj rozglądam się, bo oni coś zbudowali.
Mhm.
Tutaj były te drewniane zapory wcześniej, czy oni to dodali po którymś update'cie? One teraz są opuszczone, ja pamiętam na tej...
Ej, gdzie ty jesteś?
Tam, gdzie się tłukliśmy, tam, gdzie była normalnie mapka. Mi się wydaje, że tam nie było tych drewnianych umocnień, to znaczy umocnienia, to na czym teraz jestem, na co teraz widzowie patrzą, to było, ale nie kojarzę, żeby były te wszystkie koła wodne, te wszystkie TT.
Aha. Chwilę.
Czy bardzo możliwe, że były?
Znaczy nie, to dodali razem z tym Living Story, które robiliśmy właśnie.
Aha, czyli to dodali od razu z tym update'em, tak? Bo jakoś nie utkwiło mi w pamięci.
Tak, bo normalnie jak zobaczysz, to ten cały kawałek, to tak jakby kółko, ten wąwóz, w którym jesteśmy, to jest nowa część mapki, tutaj nie było dostępu w ogóle.
Mhm. Ty nie mów mi, że nie mogę stąd wyjść normalnie po ludzku.
Aha.
No dobra, da się tędy. Co? No to pierwszy odcinek zawinęliśmy, pierwsza misja.
Mhm.
Ja wam dziękuję za uwagę, dziękuję Nemeczku, że byłeś z nami. I co?
Lamiłeś?
Co?
Mówię, że byłeś i lamiłeś.
Byłeś dla mnie, aha, jeszcze nie tak bardzo jak ja. Z tego to będę polewać, jak na człowieka, który miał te ile? Ty nie grałeś od pół roku, czyli ja nie grałem od pół roku, plus wcześniej nie grałem jeszcze 8 miesięcy i ile punktów mam wyfarmionych? Gdzie teraz widać punkty? Aha, tu są achievement punkty. 16 tysięcy?
16 coś tylko?
No. No ale wiesz, no ja nie grałem pół roku plus 8 miesięcy wcześniej, czyli nie grałem prawie rok.
Tak, ale nie, myślałem, że masz więcej.
Ja w międzyczasie wpadałem parę razy pyknąć, ale tak... Tyle, masz 23 tysiące. Bo jak ja odchodziłem, miałem niecałe 15 tysięcy. Od kiedy wróciliśmy na drugi sezon, to wbiłem 1000 i ten. I znowu poszedłem. Smutne trochę. Dobra, dziękuję za uwagę i hej! Teraz nie mogę tak machać głową, robić tych wszystkich. Czekaj, da się zrobić bow? Bo da się zrobić. Nie mogę tak robić, bo mi słuchawki spadają z mordy i ten. He, he, ha, ha.